Moi drodzy, niedawno rozpoczynaliśmy naukę, czy rozpoczynaliście naukę w liceum. 3 lata to niby dość długi okres, ale z uwagi na to, co się przydarzyło po drodze, czyli ten stan epidemii, myślę, że ten czas został mocno skrócony, przynajmniej biorąc pod uwagę te aspekty życia towarzyskiego, budowania relacji pomiędzy wami a nauczycielami. To wszystko zostało niestety skrócone. No ale czas biegnie, kolejny etap edukacyjny za wami. Dzisiaj kończymy ten etap, za kilka dni. Dzisiaj stajecie się absolwentami, a jednocześnie abiturientami, czyli osobami zdającymi maturę. Cóż więc mogę powiedzieć w tym momencie? Kiedy 3 lata temu was witałem, to przywołałem takie 3 maksymy łacińskie, które miałem nadzieję, że będą wskazywały drogę, którą wybraliście. I na pewno tak było. A mianowicie, kiedy wchodzicie do szkoły, wita was wraz z Comeniusem, patronem nowoczesnej pedagogiki, napis Janua Lingvarum Reserata, czyli drzwi języków otworzone. No, to, że języki opanowaliście w stopniu bardzo dobrym, to ja wiem, bo to potwierdzają sprawdziany. Natomiast oczywiście traktując symbolicznie to hasło, tę maksymę, mam nadzieję, że nasza szkoła otworzyła wam szeroko drzwi do wiedzy. Z tej wiedzy mogliście korzystać i z tej wiedzy będziecie korzystać nadal, kontynuując naukę na wymarzonych uczelniach. Tego wam serdecznie życzę. Druga maksyma, per aspera ad astra. Przez trudy ku gwiazdom. Mam nadzieję, że nawet stan epidemiczny nie jest w stanie was zatrzymać w dążeniu do realizacji swoich marzeń, a trudy, które podjęliście, przyniosą swój efekt. Wiem, że pracowaliście bardzo mocno i intensywnie. O tym świadczą wyniki i te nagrody, które za chwilę wręczymy. Teraz ważne, żeby się skupić na egzaminie, który przed wami, a później na kolejnym etapie edukacyjnym. I wiedzcie, że my wam będziemy kibicować całe przyszłe życie. Życzymy wam wszystkiego najlepszego. I trzecia maksyma, homo homini amicus est, czyli człowiek człowiekowi przyjacielem. Mam nadzieję, że w szkole spotkaliście wielu przyjaciół, Oczywiście nawiązaliście przyjaźnie między sobą, ale mam nadzieję, że nauczyciele dla Was również byli przyjaciółmi i w sposób przyjacielski w przyszłości będziecie myśleć o tych relacjach. Pamiętajcie, że te relacje zbudowane w czasie szkoły średniej, one bardzo później pomagają w życiu. Jest takie grono znajomych, do którego wraca się całe życie. To jest taka baza, na której budujemy poczucie swojej tożsamości i mam nadzieję, że tę bazę mogliście zbudować również będąc w naszej szkole. Życzę Wam realizacji wszystkich marzeń, i tych edukacyjnych, i tych życiowych. Przed Wami najdłuższe wakacje, które możecie różnie wykorzystać. Mam nadzieję, że jesienią wszyscy wrócimy już do normalnej, stabilnej pracy, czego Wam serdecznie życzę już w miejscach, które sobie wybierzecie.